A więc tak, mordeczki, stało się. Chcieliście, więc macie. Już w tą sobotę 14 listopada o godzinie 10:15 wlatuje moja nowa piosenka pod tytułem Strażak Sam. Oj, uwierzcie, że będzie naprawdę grubo. Wydaje mi się, że wyszła całkiem fajnie i może się wam ona spodobać. Opowiada właśnie o mojej przygodzie na YouTubie, no tutaj w tle macie jej miniaturkę. No i przypominam, sobota godzina 10:15. Mam nadzieję, że na nią wpadniecie. Pozdro, lecimy z filmem. Siema, siema, tutaj Torii. Dzisiejszy odcineczek będzie bardziej pogadankowy o wczorajszym Brawl Talku, ale nie będę mówił w nim wam rzeczy, które wszyscy wiedzą i były jasno powiedziane. My dzisiaj zajmiemy się rzeczami, o których nie wspominali lub były słabo widoczne. Dlatego wydaje mi się, że będzie bardzo ciekawie. Zróbmy tak, że kto chce już zagrać Lou, czyli tym nowym zadymiarzem, no to zostawia tutaj łapeczkę w górę. Zobaczymy, ile jest takich osób. Oprócz tego polecam zostawić subika na moim kanale, żeby nie przegapić kolejnych takich odcineczków. Będę bardzo szczęśliwy, jak chociaż jedna osoba, co jeszcze mnie nie subuje, teraz kliknie przycisk subskrybuj. Swoją drogą, jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie w komentarzu, który z nowych skinów, co wyjdą, podoba wam się najbardziej. Jak nie wiecie, jak te skiny wyglądają, nie przejmujcie się, w dalszej części filmu dokładnie też je omówimy. Ale dość tego wstępu, startujemy z odcinkiem. No dobrze, więc na start warto zwrócić uwagę na to, że w Brawl Talku twórcy wspominali o tym, żeby otwierać swoje nagrody z tego sezonu, bo jak wyjdzie nowy, to zostaną one automatycznie otworzone. Co za tym idzie, tak jak myślałem, nowy sezon będzie dopiero po zakończeniu odliczania czasu w tym sezonie, nie wcześniej. Czyli na chwilę obecną, jak to nagrywam, jest to jeszcze 13 dni, tyle będziemy musieli co najmniej czekać na nowy sezon. Dlatego tutaj zdziwiony byłem, że tak szybko wychodzi Brawl Talk. Ale z tego, co mi się wydaje, to po prostu niektóre zmiany wejdą przy update'cie, który pewnie będzie za kilka dni, a niektóre zmiany, inne zmiany, jak właśnie nowy sezon, wejdą po zakończeniu dopiero tego sezonu. Czyli będzie to dokładnie po upływie tych 13 dni. Wydaje mi się, że nie dokładnie, ale no coś w okolicach tych 13 dni. Po prostu będzie taka bliska data. Ale dobra, przejdźmy teraz do nowej mapki. Ją omówię dokładnie, jak po prostu wejdzie do gierki, ale zwróćcie uwagę na to, że na jej środku jest logo Mistrzostw Świata Brawl Stars. To tylko taka drobna ciekawostka, bo może nie każdy widział. Następnie Lou, czyli nowy zadymiarz, sorry jak go w ogóle źle czytam, na swojej czapeczce ma głowę pana P. I to nieprzypadkowo, bo jak powiedzieli twórcy, jest trzecim członkiem trio z Gale'em i panem P. Czyli coś ich łączy, najprawdopodobniej jest to taka zimowa rodzinka. Obczajcie też to, że gdy on strzela tymi lodami, no to w locie trzymają się one normalnie, czyli lód na wafelku. Ale jak już w coś trafia albo wyląduje, no to po prostu ten lód z tego wafelka wypada. I naprawdę fajnie, że coś takiego zrobili. Co do tego superataku, to zwróciliście uwagę na to, że twórcy coraz częściej dają te superataki postaciom, to są właśnie w kształcie kółka te superataki i mają takie działanie na tym obszarze. U niektórych właśnie tak jest z superatakiem, a u niektórych z gadżetami i tym podobne. No coraz częściej się to dzieje. Przejdźmy teraz trochę do skinów i zacznijmy od Bellhop Mike'a, który przybrał hotelowe wdzianko. Zwróciliście uwagę na to, że nawet jego kurczaczek pod czapką zmienił stylówkę. Teraz też jest dosyć elegancko ubrany.
Co ciekawe, ma tą samą kokardę, co nowy zadymiarz Loe. Ciekawe, czy to przypadek. Ale co do tego skina, no to moim zdaniem jego walizki, którymi rzuca, są zbyt duże i tak dziwnie to wygląda. Ale skin ogólnie ciekawy. Następny skinek jest właśnie do Lou. I jest on mega prestiżowy, bo jest to król. I teraz spójrzcie, czy nie kojarzy on się wam z kimś. Nie, nie chodzi mi tutaj o króla Toriego, czyli o mnie. <laughs> Chodzi mi o Loaded Rico, który to nie dość, że jest taki prestiżowy, to jeszcze ma tak jakby przyświtujący brzuch i widzimy wszystko w jego środku. Z tym, że u Lou ta widoczność jest w kształcie korony, ale no jest to wspólny punkt. I jak najbardziej moim zdaniem te dwa skiny może coś łączyć. Lecąc dalej, pamiętacie skiny takie jak Sally Leon, El Brown Primo czy Leonard Carl? One były skinami ze współpracy z Line Friends. I właśnie było to już jakiś czas temu, a od tamtego czasu nic zbyt bardzo nie było słychać o współpracy Brawla z Line Friends. Ale jednak powrócili i w tym update'cie ujrzymy znów kilka skinów z tej kolaboracji. Pierwszy z nich to Sally Nani, który rzeczywiście jest totalnym słodziakiem. <laughs> Jest to taka kaczuszka, ale zwróćcie uwagę na jej przypinkę. Ma tam jakąś małą zieloną buźkę. Czyżby to jakieś nawiązanie właśnie do Leonard Carla? No nie wiem, czy do niego, no bo po prostu nic innego zielonego, co by mogło być, do głowy mi nie przychodzi. Następnie różowa Piperka. Już jest jedna różowa Piperka, ale tej Piperki różowy kolor jest taki dużo bardziej żywy i wyrazisty. Warto dodać, że na swojej spluwie i spince od włosów ma takiego miśka. Jest to właśnie maskotka z Line Friends. I jak coś, nie ma ona nic wspólnego z miśkiem Nity. Jest jeszcze Connie Max, moim zdaniem najgorszy z tych skinów, bo nie zmienia zbytnio dużo. Jedynie jest to taki dzidziuś do Max. <laughs> Edytor map, jak wiecie, był w wersji beta, czyli testowej. I cały czas tak zostanie, więc dalej niestety musimy liczyć się z wieloma bugami w tym trybie. Ale twórcy sami powiedzieli, że czytają większość wiadomości od graczy i poprawiają przytrafiające się tam błędy. Pod koniec Brawl Talka powiedzieli jeszcze do zobaczenia w grudniu na gwiazdkowej zadymie. Czyli oznacza to, że będziemy mieli jeszcze jedną aktualizację przed gwiazdką. Czyli po prostu przed Bożym Narodzeniem. I będzie ona miała miejsce oczywiście w grudniu. Więc wow, nareszcie coś ruszyli z aktualizacjami. Są one coraz częściej. Co prawda ogólnie ten update jest taki mniejszy, ale dodali kilka fajnych rzeczy. I naprawdę bardzo cieszę się, że jest w takim zimowo-lodowym stylu. Generalnie w tym Brawl Talku nie wspominali jeszcze o skinach świątecznych, czyli chodzi mi tutaj o tego Dynamike'a, bardziej Santa Mike'a, chodzi mi też o czerwononosą Nitę, no i jeszcze o pomocniczkę Penny. No i właśnie o tych skinach nie wspominali, a dużo osób myślała, że one po prostu będą w tym Brawl Talku, ale zwróćcie uwagę na to, że skiny halloweenowe z tamtego roku też w halloweenowym Brawl Talku nie były mówione, a do Brawla oczywiście na Halloween wróciły, więc o to się nie bójcie, jestem tutaj praktycznie pewien, że skiny te wrócą. Tylko teraz pytanie, bo jak będzie właśnie ta nowa aktualizacja w grudniu, no to wydaje mi się, że jeszcze nie będą te skiny w tej aktualizacji, tylko dopiero w tej grudniowej.
Ale to jeszcze nie wiadomo, na pewno w którejś z tych dwóch aktualizacji one będą. Mi się wydaje po prostu, że będą bardziej na taką okazję jak na przykład Mikołaj, albo jeszcze nawet bardziej na święta Bożego Narodzenia, to jest w sumie chyba najbardziej prawdopodobna opcja. No skinki te są fajne, na pewno też wszyscy je kojarzycie, ja często w sumie już o nich ostatnio w odcinkach mówiłem, ale warto tutaj jeszcze raz o nich wspomnieć, no bo jednak wiele osób chciałoby po prostu mieć te skiny, mi się tak udało, że posiadam je wszystkie. Jak one wrócą do Brawla, to raczej na pewno będą na przecenie, dlatego jak najbardziej o to się nie bójcie, bo w Brawlu one na pewno będą i wydaje mi się, że właśnie też będą na przecenie. Więc w tym roku będziecie mieli bezproblemowo okazję, żeby ulepszyć swoją kolekcję i nabyć też właśnie te skiny. A ja dziękuję wam bardzo za wytrwanie do końca tego filmu. Kto dotrwał do tego momentu, pisze w komentarzu gwiazdka. Jak napiszecie gwiazdka, to będę widział, że oglądacie do końca, a osoby, co oglądają do końca, są po prostu przekozakami, bo serio, mało kto dotrzymuje do tego momentu, więc naprawdę jesteś wyjątkowym ziomkiem, jak do niego dotrwałeś. Pamiętaj o zostawieniu subika i łapki w górę na moim kanale pod tym odcineczkiem, no bo pewnie część osób, co tutaj właśnie jeszcze ogląda, tego nie zrobiła, a myślę, że warto, bo naprawdę bardzo się starałem przy tym filmie, troszkę mi on zajął, ale mam nadzieję, że wszystko fajnie wam pokazałem i przyjemnie wam się oglądało. Zapraszam na moje wszystkie social media, między innymi na mojego Instagrama Toriety, gdzie możecie między innymi podsyłać mi pomysły na odcineczki. Jak mi się ten pomysł spodoba, no to właśnie wezmę i nagram z tego odcinek, więc myślę, że spoczko opcja. Link do Instagrama macie w opisie, tak samo jak do mojego drugiego kanału Torii 2, gdzie dzisiaj o 16:15 też wleci odcineczek. Przypominam, że są nowe właśnie godziny odcinków, na głównym kanale 9:15, na drugim kanale 16:15. Więc zapamiętajcie to sobie i subskrybujcie dwa kanały i oglądajcie na bieżąco, na pewno nie pożałujecie. A teraz się już z wami po prostu będę żegnał, dziękuję każdemu z całego serduszka jeszcze raz za wytrwanie do końca. No i trzymajcie się do następnych materiałów, z dnia na dzień jest tutaj coraz ciekawiej, dlatego musicie ze mną być. <laughs> Oglądajcie i widzimy się w sumie jeszcze dzisiaj o 16:15 na drugim kanale. Siemka!